Pogoda jest upalna, specjalnie wybrana dla naszej postaci, bo przypomina, że mamy klimat kontynentalny, prawda? Jesteśmy na skraju, taką mamy dzisiaj typowo stepową pogodę upalną. Jesteśmy bardzo radzi, że możemy do naszej galerii osób szczególnie zasłużonych dla rolnictwa wprowadzić postać profesora Romana Prawocheńskiego i że możemy to jeszcze uczynić w gronie ludzi związanych z nauką polską, związanych ze środowiskiem ziemiańskim, z którym był bardzo blisko związany, no i z osobami z najbliższej rodziny, co upamiętniając postaci historyczne jest coraz trudniej czynić, prawda? A tym, tym razem udało nam się nawiązać kontakt z panią Justyną, wnuką, wnuczką pana Prawocheńskiego i pana Jerzego, wnukiem, z wnukiem pana e, profesora Romana. A więc jest to taki rzadki przypadek, że mogą te osoby z rodziny najbliższej wspomagać nasze inicjatywy, wzbogacać nasze prace dokumentujące życie i dzieło osób, które wybieramy do tej galerii. Ta inspiracja, jeśli chodzi o powołanie tej galerii, wzięła się przede wszystkim stąd, że jest to miejsce w sposób szczególny zasłużone dla polskiej nauki i kultury, związane z rolnictwem, ale także z innymi naukami. I pan profesor pewnie mógł bywać w tym budynku, dlatego że po powrocie do Polski krótko był związany z S I G W, które miało tutaj swoją aulę główną właśnie na tej sali, na tej sali powyżej do dwudziestego szóstego roku. I miało swoje, swoje pracownie, laboratoria zaraz na ulicy Miodowej, więc jeśli wykładał, jeśli bywał, to musiał także i ten obiekt poznać. A może bywał wcześniej, bo utrzymywał kontakty także ze środowiskiem Centralnym Towarzystwem Rolniczym, ludzi związanych z hodowlą. I to, to wszystko się wokół tych, tego gmachu skupiało, więc być może nawet tutaj właśnie bywał także i, i, i wcześniej. Więc w osobie pana profesora przyjmujemy do tej galerii osobę i znakomitego pedagoga, i autora licznych podręczników. Możemy tutaj zobaczyć te książki, jak płodnym był tym pisarzem w tym zakresie, autora, propagatora nowoczesnych metod hodowli, co, była, co było zajęciem na wskroś pionierskim, zarówno w, na terenie Rosji, gdzie kończył szkołę, gdzie rozpoczynał swoją pracę zawodową, a także później w okresie drugiej, drugiej Rzeczpospolitej.
A więc pisał, nauczał, sędziował na licznych konkursach, był wielkim autorytetem wśród hodowców koni, jednym z największych w Europie, najlepiej znanym, stałym bywalcem tych wszystkich konkursów, które się odbywały. Przecież wtedy była epoka kultury konia. Ten koń był potrzebny i gospodarce, i pełnił funkcje obronne, więc można powiedzieć, wszystko się na tym koniu opierało, cała, cała, cała gospodarka. Więc wszyscy, którzy się przyczyniali do tego poprawy, odgrywali tutaj jakąś wielką, wielką rolę.